Czołem ogrodnicy, z tej strony Jarek Sławek ze sklepu Floks kropka p l. Witam Was w kolejnym nagraniu na moim kanale Floks kropka p l w portalu YouTube. A dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o najnowszych produktach, które w tym roku pojawiły się w ofercie naszego sklepu Floks kropka p l, a konkretnie są to narzędzia akumulatorowe marki Ego. Ego to firma, która coraz śmielej zdobywa europejski rynek. Jest numerem jeden w Stanach Zjednoczonych, jeśli chodzi o narzędzia bez kabla, akumulatorowe, zasilane bateriami litowo-jonowymi. I my zdecydowaliśmy się zostać jednym z pierwszych dystrybutorów narzędzi akumulatorowych Ego w Polsce. No i dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć w ogóle dlaczego, dlaczego Ego, a nie inna firma. Bo jak doskonale wiecie, każdy w zasadzie producent, każda dobra marka ma już w swojej ofercie narzędzia akumulatorowe. Czy to Stihl, czy Husqvarna, czy Greenworks, te firmy zaczynają już naprawdę mocno na naszym rynku funkcjonować. A pierwszym takim czynnikiem, który przesądził o tym, że będziemy współpracować z Ego, jest znakomita współpraca logistyczna z nimi, ponieważ nie dość, że dostarczają bardzo dobrej jakości produkt, to mają magazyn w Polsce, który bardzo szybko działa i jest w stanie w ciągu dwudziestu czterech godzin dostarczyć narzędzia do klienta. Drugim czynnikiem, który na pewno ma ogromny wpływ, jest jakość tych narzędzi. Być może na zdjęciach, jeśli przeglądaliście kiedyś materiały reklamowe Ego, tego nie widać. One trochę może wyglądają jak zabawki dla dzieci, ale przyglądając się im bliżej, sami możecie ocenić, że te plastiki i te wszystkie metalowe elementy, które zostały zastosowane do produkcji kosiarek, podkaszarek, dmuchaw czy chociażby trymerków, są naprawdę bardzo dobrej jakości i wykonane z wysokiej klasy materiałów. Dlatego zdecydowaliśmy się, że przed zakupem, e, zrobimy testy u klientów. Stworzyliśmy taką Akademię Ego. Polega to na tym, że klienci, którzy są zainteresowani na przykład wymianą kosiarki na akumulatorową, umawiamy się z tymi klientami na testy na ich trawnikach, pakujemy w samochód, e, właśnie kosiarkę, podkaszarkę, nożyce do żywopłotu i wszystko, co mamy w tym momencie dostępne do, do testów. Jedziemy do klienta i klient może sam sobie poczuć, poznać, jak właściwie Ego działa. A działa naprawdę rewelacyjnie i to nie są puste słowa, to nie są jakieś, e, frazesy, które nie mają pokrycia. To jest naprawdę bardzo dobrej jakości sprzęt.
A trzecim powodem, dla którego zdecydowaliśmy się na współpracę z Ego, są ich niesamowite opatentowane baterie. Widzieliście kiedyś baterię? Nie, na pewno nie. To jest bateria litowo-jonowa. Zobaczcie, jak ona wygląda. To jest kawał klocka. Ta akurat ma pięć amperów i pracuje na platformie pięćdziesięciosześciowoltowej. To jest naprawdę bardzo dużo prądu, jeśli chodzi o narzędzia akumulatorowe do ogrodu. Zwykle możecie znaleźć dwa razy osiemnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści sześć, a tutaj jest aż pięćdziesiąt sześć woltów. To jest bardzo, bardzo dużo. Dodatkowo sama bateria ma unikalny układ, układ ogniw. Te ogniwa są ułożone w formie łuku. Dzięki temu lepiej się chłodzą, nie nagrzewają się jedne ogniwa od drugich. No i to przekłada się na bardzo, ale to bardzo długą żywotność samego urządzenia. Sam producent jest na tyle pewny tego, co sprzedaje, że na samą baterię daje trzy lata gwarancji, co przekłada się mniej więcej na tysiąc cykli ładowania. To tak, jakbyście przez trzy lata codziennie ładowali tę baterię. Ona ma przez ten okres utrzymać swoją pojemność. Bateria ma też taki ciekawy przycisk. Można go tutaj włączyć i pokazuje nam, czy jest naładowana, czy nie. Wkłada się to w specjalne gniazdo do kosiarki. Te baterie, każdy, każdy z trzech dostępnych pojemności, czyli dwa i pół, pięć i siedem i pół, pasują do każdego narzędzia z serii EGO Power Plus. Także kupując sobie na przykład kosiarkę akumulatorową w zestawie, otrzymujecie baterię, ładowarkę, samo urządzenie i później na przykład można sobie już ten cały zestaw rozbudowywać o kolejne narzędzia peryferyjne, także na przykład jakaś podkaszarka, może nożyce do żywopłotu, które na pewno się przydadzą na każdej działce. Ten cały nasz multitool bardzo dobrze działa też z tymi bateriami, także można sobie stworzyć naprawdę bardzo fajny zestaw i pracować bardzo cicho i przyjaźnie dla środowiska, bo tutaj nic nie hałasuje, nic nie dymi, praca jest przyjemna, bez zbędnych wibracji przenoszonych z urządzenia na nasze dłonie. Także zachęcam Was do obejrzenia tych produktów w naszym sklepie w Świdniku, bo mamy już naprawdę sporą ofertę dostępnych produktów do testów i takich, które można wziąć sobie z półki i sprawdzić, jak to działa. Nowością w tym roku, na dwa tysiące dziewiętnasty rok, jest tego typu trymerek. Tu już mamy troszeczkę inną baterię, bo została zamontowana dwuamperowa bateria, dwunastowoltowa. To są takie trzy ogniwa, które wkłada się tutaj w to złącze.
Na jednej naładowanej baterii możemy pracować do pół godziny. Mam klientów, którzy dokupują sobie dodatkowe baterie, żeby pracować dłużej. A dodatkowo tu jest jeszcze możliwość wymiany ostrza. Zakłada się tutaj jeszcze ostrze do podcinania trawy, a samo uruchomienie wygląda bardzo prosto. Wystarczy wcisnąć ten górny przycisk, przycisnąć go do przodu i to urządzenie zaczyna już działać. Bardzo ostre, także naprawdę polecam Wam serdecznie. Można nawet drobny żywopłot tym przeciąć i bez problemu daje sobie radę. Jeśli chcecie to przetestować u nas, to również zapraszam, bo to jest właśnie wersja testowa, żeby pójść i troszeczkę powyżywać się na naszym żywopłocie. Zapraszam Was jeszcze raz do naszego sklepu. Przyjedźcie, zobaczcie, jak działa Ego. Do zobaczenia. Cześć!